Posłuchaj tego tracku, na wokalu jestem w grze od tyle czasu, to nawijam bez przerwy, tyle lat, już dwadzieścia lat w rapie, w hopie tak samo, disco polo, opera, kolorowe, zobacz stąd, czarna białostocka i dom jednorodzinny, zobacz miasto, okolice, mieści świat, zobacz i ten track, na wokalu jestem wciąż. Beat słuchaj, flow i rymy, zobacz jaki jestem, na tych tracku ciągle, siema, beat, warsztat terapii zajęciowej do tego, bity, kawałki, utwory, no i tak samo disco polo, tak opera też jest rap, hip-hop, jeszcze pani Irenki, nasze tak, nice Asi, ej, nasi Asi, Asi, Billy, Maza i je tak, a pana nosi, zobacz wrotkę i ten styl, beat leci tak i nawijam bez przerwy, sekundy właśnie, powoli i szybko, czy połączeniami, czy połączeniom, w połączeniach jest, pojedynczych pojedynczymi, pojedynczych podwójnych i podwójnymi, potrójnych zawsze tak, na tym bicie ciągle siedzę, bo się tak, na tym beat i ciągle jestem w grze, na tych rymach ciągle beat i flow, siema beat, popatrz i nawijam bez przerwy, na tym tracku leci tak prosto, beat i flow, po prostu beat i ciągle na tych rymach jest, tak i nawijam dla wszystkich, bo zobacz różańce, części różańce i koronkę, zobacz tak, beat, flow, szybkie flow i teksty, zobacz ciągle jestem o tym i pająkowi, pani psychologowi, zobaczcie, i rehabilitanci, marzanci, Asi i je, Kasi naszej ciocią, to ci to dla was, o was tak, zobacz, zobacz, ciągle leci gruby rap i styl, popatrz od tego młodzieńca, zawsze tak zostało, tego typa Mariusza, tak na składany Bogu, zawsze taki beat i nawijam ciągle, długo, długo, jeszcze więcej, więcej, jest to ciągle, na tych rymach jest beat, styl, popatrz i nawijam, lekko, grub, lekko, pełno, to zwrotek i nawiki słów, jak więcej do tego, zobacz bity ciągle, jestem w grze, słuchaj tego tracku, słuchaj bitu i wiesz, na tym bitach ciągle, czarna białostocka flow i skill beat, na tym zawsze byłem, będę jest, tak to będzie, jest, pozostanie w nas. Na, na, na tym rymach, tak, to do hal, do hal, e i jest dla górali świata, Kostka to sceny, popatrz, czarny białostockiej jest podziemia, nielegalu, nielegala dałem płycie i albumu i nawijam ciągle, beat i był jest i pozostaje tak jest, pełny beat i ciągle na tych rymach, mówię o tym flow i beat tak ciągle, jestem stąd i pozostanie, tak na zawsze było, będzie i jest, pozdro, pozdro, nawijam wszystkim tak z tego to miasto nasze i flow, beat i ciągle, był, będzie zawsze jest tak, jest tak, jest tak, jest nas, zawsze było, jest i stało w nas, będzie życie, jest i całe życie tak, tak było, jest, jest, tak zawsze było, jest.
Że próbuję się znieczulić. Obecnie.